Jak sami zapewne dobrze wiecie, kilka dni temu miało miejsce święto jedenastego listopada, czyli rzecz jasna święto niepodległości. No i proszę Państwa, z tej również okazji Rafał Brzoska, czyli założyciel firmy InPost, jedenastego listopada poinformował w mediach społecznościowych, że pierwsza naklejka z hasłem From Poland with Love pojawiła się na paczkomacie w Andaluzji. I uwaga, od dziś będą one się pojawiać na każdym paczkomacie InPostowym w Europie Zachodniej, żeby wszyscy wiedzieli, skąd pochodzi ten pomysł. Generalnie warto ująć również sam fakt, jaki sukces firma InPost osiągnęła w zasadzie już aktualnie globalnie, gdyż wszystko zaczęło się w dwa tysiące dziewiątym roku, gdy w Krakowie stanął pierwszy paczkomat. Dziś po ponad piętnastu latach rozwoju, inwestycji i innowacji InPost to europejski lider rozwiązań logistycznych dla e-commerce, a z urządzeń paczkomat można skorzystać w Londynie, Paryżu, Rzymie czy Madrycie. Działają oni już w dziewięciu krajach: Wielkiej Brytanii, Francji, Polsce, Włoszech, Hiszpanii, Portugalii, Belgii, Luksemburgu i Holandii. I również oczywiście ciągle się rozwijają, tak również stwierdził pan Rafał Brzoska. A cały film z newsów jest już na moim kanale, więc zostaw suba i oglądaj ten, a także wiele innych ciekawych tematów.